Cześć, dzień dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alvana i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Jak sami widzicie, jak w poprzednim odcinku mówiłem, mam nadzieję, że oglądaliście, Przywit- przywitam was z listą lewych skrzydłowych. Na razie jest tylko dwóch wyskautowanych, a reszta z czasem, jeśli w ogóle zdążymy, bo jest dwudziesty, więc nie wszyscy będą wyskautowani na sto procent, ale liczę, że Moleiro nie odejdzie, szczerze powiem. Liczę na to i to bardzo. Ale zobaczymy. Højlund miałby pójść do West Hamu. Niestety się to nie stanie. No i Moleiro odchodzi za prawie dziewięćdziesiąt milionów do A S Monaco. No pokazuje, że to jest B tylko, choć wydaje mi się, że bardziej pod A by podchodziło, ale no dobra. Nie, nie będę się kłócił, do Liverpoolu na pewno nie odejdzie Højlund. No i trzeba szybko znaleźć kogoś na zmianę. Yy, więc na razie Kwiczek Kvaratskhelia nie ma w ogóle zmian. Yy, <laughs> więc, yy, a co do zmian takich meczowych? Ojej, oj, myślę, że resztę też, myślę, że Barrios. Yy, czy Chaibi? Myślę, że nie. Myślę, że te dwie zmiany, gramy z West Hamem na wyjeździe i przegrywamy jeden do zera. Niestety. Konate tylko strzela w meczu jedyną bramkę. Gramy teraz z Athletic, Atletico Madryt. Eee, Højlund chce więcej gier, więc myślę, że może zagrać z Atletico, ponieważ idzie nam dosyć dobrze w, e, w Champions League. I jeśli dobrze widzę, szóste miejsce i ostatni mecz. Czy jest szansa na... No jest, jest szansa na playoffy, więc remis tutaj to jest minimum, żeby być w tej finałowej ósemce. E, tutaj odpuszczę. No i mamy ten mecz. Gramy na Old Trafford, więc miejmy nadzieję, że y, utrzymamy remis. W sensie bynajmniej to jest taki minimum, jakie chciałbym uzyskać.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Myślę, że wyjdę najlepszym składem. Oprócz Szeszko, bo Szeszko chyba strzelił mniej bramek od e, Hojlunda, więc jeśli, jeśli to się powtórzy w tym sezonie, że będzie Szeszko miał mniej bra- bramek od Hojlunda, no to cóż, chyba będzie sprzedaż.
That's all we have time for today.
Tak rozegramy ten mecz, który przegrywamy dosyć e, sromotnie. Dla nas strzela tylko Hojlund, a dla Atletica aż trzy bramki weszły. I oto jest pytanie, czy my jesteśmy w finałowej ósemce? Niestety nie. Ym, dwunaste miejsce aż, dosyć srogo spadliśmy. Yy, zabrakło nam punktu. <clears throat> Punktu i dwóch bramek. I akurat Pat uznał, że się odłączy. Ale bynajmniej w Premier League jesteśmy w top osiem. Ale mówiąc to żartobliwie niestety. Ponieważ chci- chciałbym być w top cztery, ale gramy z Arsenalem, który jest trzeci. Jeśli ktoś dotrwał do tego, do tego momentu, to ja nagrywam to na zapas. Nie powiedziałem tego na początku, ponieważ wpadło mi to z głowy.
Thanks for joining us, guys. We'll start questions now.
Ale no, <laughs> to jest nagrywane na zapas, więc dlatego nie proszę o żadne wasze propozycje. No bo ponieważ wiem, że i tak będę zmuszony kogoś kupić.
Okay, guys, we're out of time. Thanks very much for
E, więc przepraszam was za to, ale niestety muszę nagrać to na e, zapas. Gramy z Arsenalem, jak już mówiłem, na wyjeździe. E, jedną zmianę zrobimy. Tak rozgrywamy ten mecz, który wygrywamy aż trzy do zera. Kwicia, Garnacho i Chaibi z ławki dają nam trzy punkty, jak i trzy bramki strzelili. I teraz jesteśmy w ostatnich dziesięciu godzinach, więc zobaczmy, jak wyglądają nasze propozycje. E, nawet tych straciłem. Super. Mia- a miałem ich. Ejejej. E, co zrobić, co zrobić? Tutaj znam wartości ich, bynajmniej tyle mogę wiedzieć, więc po wartościach muszę pojechać.
Kujol odpada niestety, nawet nie będę go skautować dalej. Eee, mm, myślę, że spróbowałbym za, Zaccagniego, bo wydaje mi się, że on był warty trzydzieści dwa przecinek pięć, czyli w skrócie trzydzieści dwa i pół miliona. A nie chcę innym psuć karier, a on już jest w sumie na końcówce, więc ławka dla niego chyba nie byłaby taka, taką złą opcją. Więc zaproponuję za niego czterdzieści milionów i się zgadzają. Jest szansa, że dobrze pamiętam jego wartość, ale jeśli nie, no to przepłaciłem. Ale patrząc na nasz budżet, wydaje mi się, że to nie jest jakaś e, sroga dla naszego budżetu e, akcja. Trzy lata. Tutaj się też tu zgadzamy. I ceny z, e, tygodniowej swojej nie dał, co mi się nie podoba. Ajajaj, dobra, tu damy sto tysięcy i damy mu, nie wiem, sześćset tysięcy w bonusie. Okej, dobra, dał kontrofertę, więc tutaj już jest z górki. I już e, mamy zamiennika, on miał osiemdziesiąt trzy. Taki zamiennik za Kwiczek Kwaracchelię. No, pisze, że kończył, kończył mu się kontrakt, jeśli dobrze widziałem. Ale cóż, no podjąłem ryzyko. E, ale bynajmniej mam Ławkowicza. E, zobaczymy, czy się będzie mógł rozwinąć, czy nie. Udogiemu nawet nie dałem. No, super jestem. E, dobra, <laughs> pomijając moją wpadkę. E, Okej, okay, będzie się, jeszcze się rozwinie. Myślę, w naszym klubie plus jeden będzie miał. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj już sobie skipniemy, bo nie ma co klikać tego, jeśli już kupiliśmy. Joro nie odejdzie. Gramy z Watford w F A Cup. Arsenal jeszcze chciałby. I daję Martina Odegaarda za Szeszko. No nie powiem, że nie, zachęcili mnie tą ofertą.
Jakby dołożyli... Nie wiem, nie wiem ile to będzie za dużo. piętnaście milionów? Uuu, to może dwanaście i pół? No to dziesięć zróbmy. No nie. Ale tutaj był potencjał na dobry transfer, ale nie wiem czemu zawsze jak jest zawodnik i jakaś cena, to oni jakoś nawet dwóch milionów nie chcą dołożyć. Nawet miliona by pewnie dołożyli do tego. Co mnie zawsze denerwuje, ale no dobra. Ech, już nic nie zrobię z tym faktem. E, zrotujemy cały skład na ten mecz. Myślę, że każdy się to może rozegrać. Damy szansę od pierwszej minuty nowe, nowemu zawodnikowi. Myślę, że tak to zrobimy. I tutaj wejdzie sobie Barrios i tu Chaibi. Wszyscy, wszyscy. Tak rozegramy mecz z Watfordem. Wygrywamy go pięć do jednego aż. I w debiucie strzela aż dwie bramki Zaccagni, Zakini, Zaccagni. Nie wiem, jak to się czyta. Eee, ale jest. Wygraliśmy. Pie-, e, jesteśmy w rundzie piątej. Teraz y, z Monaco gramy w playoffach. Więc myślę, że Højlund będzie mógł s-, y, znowu zagrać. Damy mu szansę na wyjeździe. Trudniejszy mecz. Zobaczymy, czy sobie poradzi we Francji. I sobie na tym skończymy. E, nie chciałem klikać treningu.
Thank you all for joining. We're now ready for questions.
Nie, nie będę za dużo gadał w sumie, jak nie mam. <laughs> Tak można powiedzieć. E, skończyliśmy to formalności, jak to można nazwać.
That's all we've got.
E, I zrotujemy, jak mówiłem. Højlund może wejść. E, Zaccagni zagra dobrze, ale lekko zmęczony jest, jak w sumie praktycznie cała ławka oprócz kilku. E, ale jednak tak zagramy. Tylko jedną zmianę. Gramy z Monaco i wygrywamy. Oj, dosyć yy, słabo, bo siedem strzałów, sześć szans, a tylko jedna bramka. Ważne, że jakaś zaliczka. Kwiczek Kwarcchelia nam daje tą zaliczkę.
E, tutaj jest ok. I gramy z Aston Villą. E, tutaj gramy na Old Trafford. Co do zmian, chciałbym, żeby Resz też wszedł. E, chciałbym, żeby, żeby Chaibi wszedł i żeby wszedł Mazraoui wraz z Mosquerą. Takie trzy zmiany zrobimy, gramy i wygrywamy dwa jeden. Palacios i Kvaratskhelia dają nam trzy punkty. I w sumie jak mówiłem, że skończę na meczu z Monaco, no to w sumie skończyłem na meczu z Monaco. Yy, trochę się <laughs> zapędziłem, ale dobra. Macie więcej kontentu. Widzimy się w następnym na meczu z Monaco. Tym razem na Old Trafford. Ja wam dziękuję, do widzenia, do zobaczenia i cześć.